Członkiem klubu jestem od stycznia i już mam spory obraz tego, jak działa PKB, jak działają partnerskie kluby biznesu. I zdecydowanie jest to fajny projekt, z którego bardzo dużo korzystam. Dzisiaj jestem pierwszy raz w Legnicy, miałem chwilę przerwy wakacyjnej, we wrześniu się odkopałem i mocno aktywizuję swoje przyjazdy i rzeczywiście są jeszcze miejsca, w których nie byłem. A każde miejsce to jest coś nowego, nowy kontakt i fajni ludzie, z którymi można zrobić fajne biznesy. I te spotkania to nie jest tylko suchy biznes, przyjście na śniadanie, kawę, powiedzenie schematu, regułki, przedstawienie się i wyjście, tylko to jest też relacja, relacja biznesowa. Oczywiście każdy ma zamysł, chce wyciągnąć z danego spotkania jak najwięcej dla siebie, też chce zaoferować swoją działalność, ale wszystko się odbywa na fajnym fundamencie wzajemnych relacji, szacunku i też takiej znajomości, która czasami wchodzi na sferę prywatną i akurat w moim przypadku ja to bardzo cenię i szanuję, bo wtedy przede wszystkim wzrasta, co w biznesie jest ważne, przełamujemy tą barierę zaufania.
Dołączamy, byliśmy już na kilku spotkaniach tutaj w ramach Klubu Biznesu Miedzi, natomiast wierzymy gorąco w powrót Miedzi Legnica do Ekstraklasy i my chcemy też uczestniczyć w ramach Klubu Biznesu Miedzi, być wsparciem też jakimś dla klubu, ale też nie ukrywamy, że liczymy na jakieś kontakty, na networking, bo wiemy, że jest to w dzisiejszych czasach rzecz ważna. Uważam, że na pewno pomysł jest świetny, bo zaufanie wśród klubowiczów to jest rzecz pewnie ważna, która potem zaprocentuje dla każdej ze stron.
Wspaniali ludzie, ludzie pełni entuzjazmu, ludzie pełni energii, ludzie, którzy szukają kontaktów biznesowych. Możemy sobie mówić po imieniu, co jest bardzo ważne. Możemy się zbliżyć do siebie, możemy wypić wspólnie wodę, sok, zjeść śniadanie, czego normalnie w biznesie robić się nie da. W związku z tym relacje, relacje, kontakty, networking. Wspaniała sprawa.
Kluby biznesu dają nam, partnerom, możliwość dotarcia bezpośrednio do klienta, omijając szereg powodów, dzięki któremu jest to łatwiejsze. Wiadomo, samo zostawienie oferty gdzieś tam w firmie, wysłanie maila tego nie daje. Jednak te kluby biznesu PKB mają taką możliwość, że rozmawiamy już samym zarządem, tak, z osobami zainteresowanymi. Ważne są spotkania też później zamknięte w gronie klubowiczów, bo dzięki nim realizujemy tak naprawdę nasze zadania, tak? Już tutaj jest otwarte, rozmawiamy sobie bardzo tak ogólnie, a na zamkniętych spotkaniach, a czasami tak face to face, staramy się być bardzo otwarci, bo tu nie ma czasu, tak? Tutaj jest pieniądz, jest biznes, trzeba szybko reagować. Śmiem twierdzić, że nawet ponad 50% moich klientów, jak nie nawet więcej, pochodzi z klubów biznesu. Tak naprawdę w tym momencie jeżdżę po różnych klubach biznesu, do różnych jestem sponsorem i praktycznie wczorajszy dzień moja szanowna żona, która akurat została w domu, sama się dziwiła, bo telefonów było tyle i e-maili, że ja nie zdążyłem zjeść śniadania, chyba jadę dopiero o 14.